To jest widzenie prawdy i sprawiedliwości. Tam, gdzie człowiek nie chce dostrzec prawdy, boi się prawdy, tam się zasłania jakaś ciemność przychodzi. Nie może się przez tę ciemność przebić, ponieważ intencje nie są całkowicie szczere. Patrzymy dalej jeszcze na to, co słyszeliśmy. Bóg jest światłością i daje światłość, która przychodzi z nieba. Jezus Chrystus. Gdy przed proroka <clears throat> Samuela, który miał wybrać spośród synów Jessego króla, dopiero ósmy syn, który był najmłodszy, bo pasł owce, przybył i choć był jeszcze młodzieńcem, to rudym, na niego wskazał Pan. To była to światłość Boża, która przeniknęła człowieka i jego uzdolnienia i jego dalszy jego rozwój i dalsze prowadzenie ludu później jako króla, bo mówi Pismo Święte, Duch Święty opanował Dawida. Święty Paweł dalej podkreśla, że z tej ciemności wyrywa nas Chrystus, żeby widzieć przede wszystkim sprawy moralne, żeby widzieć dobro jako dobro, a zło jako zło. Bo jakże często jest dzisiaj mieszane dobro ze złem. Ktoś wybiera zło i uważa, że to jest dobro. Ileż mamy w tym życiu codziennym przykładów tego, gdy chodzi o sprawy rodzinne, gdy sprawy chodzi o wychowanie, sprawy międzyludzkie. Ile jest tych niuansów, które zaciemniają prawdę i nieraz bardzo bujną wymową chcą pokryć to, co jest prawdą. I prawda zostaje zasypana słowami i nie może i dotrzeć do tego, co jest światłością.
Tak, Jezus Chrystus jest dla nas światłością. I my, patrząc z wiarą na wydarzenia, jakie nas fascynują, i nie tylko na te wielkie rzeczy głośne na całym świecie, na które po ludzku nam trudno dać odpowiedź, bo co odpowiemy na tę tragedię, która stała się w Japonii, na trzęsienie ziemi, na tsunami, na to, że wycieka energia jądrowa z wielkiego reaktora. A jednak jest to jakieś przesłanie Boże, które ma ostrzegać, które ma ukierować ku prawdzie, żeby wyeliminować błędy ludzkie, że nie człowiek jest panem wszechświata, tylko musi uznać Boga jako Stwórcę i Pana. Oto najmilsi dzisiaj, kiedy wspominamy księdza Jońca, który oddał swoje życie, który jest ofiarą od nas dla Boga, ofiarą, która nam była potrzebna, ale którą my oddajemy Panu Bogu, bo On swojego Syna ofiarował za nas, po to, żebyśmy mieli tę prawdziwą światłość. Idźmy więc w tej światłości, aby widzieć sprawy ludzkie w świetle Bożej prawdy i byśmy sami umieli siebie umiejscowić na tym polu widzenia, które nas prowadzi do odnalezienia rzeczywistości niezamglonej, niezaciemnionej, nie spowitej w jakieś słowa, tylko tym, co jest szczere, co jest prawdziwe. Niech uroczystości, w które wkraczamy, i te tragiczne katyńskie, przywołujące Smoleńsk, i te, które są związane z chwałą Jana Pawła II, wyniesionego jako błogosławionego, a więc patrona oficjalnego, orędującego w niebie za nami. Niech te wielkie prawdy, które przyswajamy sobie dzięki światłości Bożej, staną się dla nas rzeczywistym pokarmem. Amen.
Z dusznym wyznaniem wiary. Wierzę w jednego Boga.
W przedsionku kościoła
Ufni w dobroć Boga, Ojca żywych i umarłych, dla którego nie ma nic niemożliwego, zanieśmy naszą modlitwę.
Boże, Ty w Chrystusie objawiłeś swoją miłość do człowieka. Spraw, aby Kościół był znakiem Twojej miłości w świecie. Ciebie prosimy. Boże, Ty dałeś nam dobrego pasterza. Pomnażaj siły duchowe i fizyczne papieża, obecnego wśród nas księdza prymasa Józefa Gierka, ojca prowincjała Józefa Drewnowskiego oraz kapłanów. Ciebie prosimy.
Boże, Ty wzywasz wszystkich ludzi do nawrócenia. Oświeć tych, którzy kroczą w ciemnościach grzechu, aby w tym czasie przemiany wrócili do Ciebie. Ciebie prosimy. Boże, Ty jesteś lekarzem dusz ludzkich. Umocnij tych, którzy opłakują śmierć swoich bliskich i spraw, aby w Tobie znaleźli sens swojego cierpienia. Ciebie prosimy.